Firma 2006, studio za Londyn. U. Głos prawdziwej ulicy! Prosto, pro, pro, pro. Kimś jestem kto! Kimś jestem kto! Firma! Kimś jestem kto! Co, nie? Evo. Evo. O co chodzi? Poznałem ulicę, kim jestem kto. skąd pochodzi, nie chcę być na szczycie, kim jestem kto. Potrafi kochać, nienawidzić życie. Dawno wracam stamtąd, gdzie Ty dopiero idziesz. Jestem kto, de o co chodzi, poznałem ulicę, kimś jestem, kto, gdzie skąd pochodzi, nie chcę być na szczycie, kimś jestem, kto Potrafi kochać, nienawidzić życie, dawno wracam stamtąd, gdzie ty dopiero idziesz. Jestem tym kimś, kto wierzy w to, że ma czas, by zmienić coś, by zmienić coś Jestem tym kimś, kto chce podążać prosto, bo do tej pory w moim życiu ostro Jestem tym kimś, kto ma zasady, nimi się kieruje Jestem kitem, rozumiesz? Jestem tym kimś, kto pieniądze ma za nic, bo nie dają sześć, ależ mogą je zabić Jestem tym kimś, kto ukochanych twoich ludzi stracił RIP dla mojej babci Jestem tym kimś, kto zabił wielu Zawsze w mej pamięci wybaw przyjacielu Jestem tym kimś, kto chciał być zły, kurwa Siedzi to we mnie do tej pory, więc spójrz w moje oczy, one odbyciem duszy Umie z nich czytać, słuchać nie musi Ja nie jestem artystą, jestem rzeźnikiem, Żyję na ulicy od lat, nagrywam hatkorowy rap Czy jestem tego fanatykiem? Tak, tak sądzę Muzyką ludzi łączę, z jednej strony brawa, z drugiej listy gonczę W moich oczach pozostaję sobą i czuję się z tym dobrze Jestem człowiekiem, nie zawsze postępuję mądrze Ulica jest wzorcem, po niej stąpam, po niej błądzę Ona mnie ukrywa i płaci pieniądze Weź mnie na śladuj, jak chcesz byś na wolce Pamiętaj, pieniądze to nie wszystko Proszę od pieniędzy, domowe ognisko Zrozumiesz to jak stracisz wszystko, taka prawda, do Boga, a udajesz diabła. Jestem to od dawna, widzę wszystko. Jestem kowalem swego losu, mogę robić wszystko. Mówiła życie sposób, ja walczę, nie unikam skurwa mi nie tańczę, rozumiesz? mi nie tańczę firma.